Wygrana w czwartej kolejce ze zdobywcami Pucharu Ligi KLH FC Astronauts, drużyną naszpikowaną gwiazdami niczym galaktyka Drogi Mlecznej, rozpaliła apetyty SWiP-u na dobre. Trzy zwycięstwa z rzędu, forma rosnąca z meczu na mecz i co najważniejsze, realna szansa na fotel lidera. Bo Silesia dziś przegrała. SWiP gra nie tylko o punkty, gra o władzę w tabeli. A po drugiej stronie barykady Swojskie Konfitury. Smak domowy, ale nastroje raczej kwaśne. Zaledwie jedno oczko na koncie, więcej znaków zapytania niż odpowiedzi i drużyna, która musi dziś walczyć nie tylko z rywalem, ale i z własnymi demonami. Czy to będzie moment przełamania, czy może skład Węgla i Papy bez litości rozsmaruje
Dziewiąty to jest mecz. To jest dziewiąty mecz. I potem zostały tylko Katowice z pijanymi. W 8 meczach padło 50 goli.
i Swojskie Konfitury wychodzą na prowadzenie. Rykoszet. Wilk zmylony. Konfitury prowadzą.
Wymyka się liderowanie.
Zaskoczenie. Eryk Buchalik, czyli jeden zawodnik z Ufoludów i jeden zawodnik z Góral Transu, Marcin Palka, ale może wróćmy na parkiet hali Szopienice i na ten mecz, ponieważ SWiP doprowadza do wyrównania. Fantastyczny gol
Poszło.
Tomasza Bocza.
No, zasięg 35 tysięcy wyświetleń. Spodziewam się, że Astronaut dostanie sporo zapytań w
I gol na Swojskie Konfitury. Gol, który daje prowadzenie tej ekipie po raz drugi w tym spotkaniu. Weszli z piłką do bramki.
96.
Bramka.
Astronaut. Gdzie SWiP mogli być
Zagranie do Wójtowicza, przechwytuje Masiewicz. Traci jednak piłkę na rzecz Wójtowicza. Wójtowicz na drugą stronę i jest podwyższenie prowadzenia. Piłka pod rękami interweniującego Artura Wilka wpada do siatki. Konfitury prowadzą już różnicą dwóch goli. Niespodziewany obrót w tej pierwszej połowie. Bocz. Ładnie to robi Bocz. I ponownie golkiper Swojskich Konfitur na posterunku, na wysokości zadania. Mamy akcję 3 na 1. I mamy bramkę numer 4, Wójtowicz. Konfitury prowadzą 4-1. Konfitury
z 3-2 robi się 4-1.
odjeżdżają lokomotywie Węgla i Papy. Mało węgla dzisiaj w tej Ruszają z kolejną kontrą. Długosz. Zagranie do Wójtowicza. Wójtowicz 5-1. Skład Węgla i Papy na łopatkach. Konfitury pokazują, jak się rozsmarowuje obronę przeciwnika. Do środka, łapie Wilk. Szybko wznawia grę, troszkę więcej miejsca. Kiełbowicz, Kiełbowicz, Kiełbowicz! Kapitalnie broni Michał Kołodziej. I Kępka! Drugi gol Kępki! W tym sezonie. Drugi gol Swipu w tym meczu. Przechwytuje Masiewicz, do końca walczy Masiewicz. Szewczyk.
Co jest? Co on tam wskaza?
Gol numer 3 na 11 minut przed końcem to byłoby coś dla Swipu. Kiełbowicz, Kiełbowicz myli się!
Więc dupa. Jeżeli z takich akcji już nie strzelasz, to
Jeśli w takim momencie nie strzelasz karnego, to możesz mieć problem z wygraniem meczu.
w sumie na farta wyszło dla sędziów.
Ostatnie sekundy. Koniec meczu. Konfitury wygrywają 5-2 ze składem Węgla i Papy. Konfitury z pierwszą wygraną. Niespodzianka, zaskoczenie. SWiP, który wygrał wcześniej 3 mecze z rzędu, pokonując w dodatku zdobywców Pucharu Ligi naszpikowanych gwiazdami FC Astronauts. Teraz musi zaznać smaku porażki po raz pierwszy od inauguracyjnej kolejki tego sezonu. SWiP bezbarwny dnia dzisiejszego. Albo nosili wory węgla na plecach, albo ten węgiel nie dojechał do tej lokomotywy. Czas na ostatni mecz tego dnia.